Zastanawialiście się kiedyś, czy macie w domu satanistyczny różaniec lub przeklęty różaniec, bo różnie są one nazywane. I wiem, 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 jak to brzmi, wiem, jak to brzmi, ale sami musicie przyznać, po tym jak wysłuchacie, że coś w tym jednak jest. Oczywiście nie chodzi o sam różaniec jako taki, no bo różaniec to po prostu koraliki na sznurku. Cały sekret tkwi w krucyfiksie, a w zasadzie parodii krucyfiksu, który znajduje się na tym różańcu. Spójrzcie na jakikolwiek krzyżyk, jaki macie w domu. Najczęściej są to proste. Dwie deski, postać Chrystusa wisząca na nim i nad głową napis INRI. Jezus Christus Rex Judeorum, czyli Jezus Chrystus, król judejski, żydowski, no jak to tam woli tłumaczyć. Ale są takie krzyżyki, zresztą widzicie na zdjęciach, to są różańce głównie plastikowe, ale nie tylko, bo osobiście widziałem również wersję z metalowym krzyżykiem i drewnianym różańcem. I te różańce pojawiły się już w latach 60., z tego co widać w internecie, z różnych historii ludzi. Oczywiście są to historie anegdotalne, więc ciężko jakkolwiek je tutaj poddać testowi prawdy, ale gdzieś tak po prostu mi się wrzuciło sam ten aspekt przeklętego różańca. Mówię, co to jest? Wchodzę, patrzę, no rzeczywiście. Te krucyfiksy są jakieś dziwne na tych różańcach. Patrzę, a ja mam takie, który wisi u mnie w domu, w pokoju konkretnie. Wisi już bardzo dawno, od lat. Dostałem go jakoś od mojej mamy, a ona skąd go miała, nie wiadomo, ale nie był to jedyny, bo w sumie razem były one 3 czy 4 nawet, więc to nie było tak, że ona gdzieś przypadkowo jakiś znalazła i dostała, tylko ktoś musiał je dać, gdzieś one musiały być po prostu. Często się zdarza, że to są po prostu bardzo tanie zrobione różańce, więc one są często, czy były wśród ludzi, którzy mieli te różańce, że skądś za darmo je mieli, tak? Możliwe, że gdzieś tam po prostu ktoś wziął, podkłada je do kościoła, czy na jakiejś pielgrzymce, czy cokolwiek by to nie było. Można je też kupić obecnie na różnych aukcjach w internecie, kont ogólnie okultystycznych, ale nie wiadomo, czy to dlatego ten krzyż jest teraz utożsamiany z tym okultyzmem przez ten fame, który się wokół niego zrobił, taki no fame nie dość znany, ale jednak, czy on już wcześniej rzeczywiście coś z tym okultyzmem miał. Afera tak naprawdę wyszła w 2017 roku, kiedy to jeden z egzorcystów z arcybiskupstwa na Filipinach wydał oświadczenie prasowe, by ludzie uważali na te różańce, a jeśli je mają, no to trzeba coś z nimi zrobić, bo mają one zły wpływ na wierzących. Wydają się one pochodzić z Ameryki Południowej, bo najczęściej jeżeli pojawia się jakaś nazwa kraju, na odwrocie tego krucyfiksu jest właśnie nazwa Ekwadoru, więc głównie chodzi o Ekwador.
Skąd się to tam wzięło? Nie wiadomo. Kto na to wpadł? Nie wiadomo. Ale symbolika przedstawiona na tych krucyfiksach jest co najmniej podejrzana, co najmniej dziwna. Na pierwszy rzut oka krzyżyk jak krzyżyk, wiadomo. Ale wystarczy się trochę przyjrzeć. Kwestia jest taka, czy te różańce są przeklęte, czy jacyś sataniści nie wiadomo kiedy i gdzie obrzucali je klątwami i później rozdawali po świecie, czy nie, nie da się tego ustalić. Dlatego jeżeli macie ten różaniec, bo jest duże prawdopodobieństwo, jeżeli macie jakieś różańce, to ten też się znajdzie w waszej kolekcji, tak jak u mnie były. To trzeba po pierwsze iść do księdza i je poświęcić. Nie wyrzucajcie ich, nie niszczcie ich, nic nie róbcie. Najpierw trzeba iść i je poświęcić. Jak je poświęcicie, jeszcze czasem jak się trafi dobry ksiądz, to wam zrobi egzorcyzm wcześniej, później wam to poświęci i wtedy możecie już z tym zrobić co chcecie. W sensie, no nie co chcecie, ale jeżeli już jest poświęcony, to ta klątwa, jeżeli jakaś była, to schodzi i można go spalić, zniszczyć albo po prostu zostawić w kościele i niech to sobie ktoś weźmie. Nie wyrzucać w każdym razie, bo poświęconych rzeczy się nie wyrzuca. Nie ma co panikować. To jest bardzo prosty sposób na unieszkodliwienie tych klątw. Jeżeli takowe w ogóle istnieją. Ja myślę na swoim tutaj doświadczeniu, że istnieją, bo gdy poszedłem do księdza po mszy poświęcić te różańce, to przez parę dni dziwne rzeczy się działy wokół mnie. Takie nietypowe, nie do wytłumaczenia, dość nieciekawe. Wtedy chyba poczułem, że jednak dobrze zrobiłem tę klątwę zdejmując i bardzo mnie to utwierdziło w tym przekonaniu, że jednak coś z tymi różańcami jest niestety nie tak. No i teraz, jak te różańce rozpoznać? One się trochę między sobą różnią, ale najczęstszym takim motywem, który je wszystkie łączy, jest to, że nad postacią Jezusa nie ma tego znaku INRI. Nie ma. On jest nieobecny po prostu. To jest zawsze. Tak samo zawsze za postacią Jezusa widać węża. Ten wąż jest w różnych wersjach. Albo on się owija wokół takiego długiego kija, albo wokół samego krzyża. Wystaje on spod stóp Chrystusa aż nad jego głowę, ten wąż. I tu oczywiście można mówić, że jest to nawiązanie do Starego Testamentu, gdzie kiedy Żydzi uciekali z Egiptu i byli zabijani przez jadowite węże, Bóg kazał im postawić statuę węża, która leczyła ich, kiedy zostali ukąszeni przez te jadowite węże. I to była oczywiście zapowiedź śmierci Chrystusa jednocześnie. I rzeczywiście jest to symbolika jak najbardziej chrześcijańska. Z tym, że w momencie, kiedy sam Chrystus został ukrzyżowany, ta symbolika jakby straciła ważność, straciła na znaczeniu. Więc pokazywanie jej nie do końca ma sens.
A też nie wiemy, czy to rzeczywiście jest symbolem tego, czy ten wąż nie oznacza czegoś innego. I w zasadzie jak tak widzimy ten kołek, na którym obraca się ten wąż, to można by stwierdzić, że to nie jest krzyż tak naprawdę, na czym wisi Chrystus, tylko wisi na jakichś patykach, na jakichś właśnie takich kołkach. Nie jest to taki normalny krzyż, który zazwyczaj widujemy. Obecne są również na każdym z nich pięciokąty, które według tam niektórych, czytałem, okultystów, ważne jest, w którą stronę pięciokąt jest zwrócony, to wtedy można powiedzieć, czy jest to pentagram, czy nie. Tu według tego można powiedzieć, bo są zwrócone wierzchołkiem do góry, czyli są to pentagramy, te pięcioboki. Więc no to też nie jest ciekawy element. I oczywiście Jezus nie ma aureoli. I to w zasadzie jest w każdym takim krzyżyku. Czym się różnią, to tym, co znajduje się na krańcach tego krzyża, na czterech krańcach, lewy, prawy, górny, dolny, na tych pięciokątach. Najczęściej znajdują się słońca. Chrystus nie ma aureoli, nie ma tej oznaki świętości, ale słońca są otaczające Chrystusa, co jeszcze nie jest dość dobrym symbolem, zwłaszcza że Biblia konkretnie potępia kult słońca, tym bardziej. Czasami zamiast słońca są takie rogate jakby łby, no demonów, no bo to tak wygląda jak demony. I właśnie ten metalowy, który widziałem i to w sklepie z dewocjonaliami, właśnie te łby demonów. Też zrobiłem tam aferę w tym sklepie. Czasami, bardzo rzadko, czego nie widziałem osobiście, są takie dziwne kółka, które też poniekąd przypominają słońce albo takie donaty, te pączki z dziurą. W każdym razie różne są tutaj te wariacje, ale tak jak mówię, ten symbol, taki ten specyficzny wzór tego krucyfiksu jest nie do pomylenia z niczym innym. Jeżeli rzeczywiście on jest jednym z tych dziwnych, nie wiadomo skąd tu się wzięły, to bierzcie go od razu do księdza, chyba że już był poświęcony wcześniej, bo też klątwy te oczywiście żerują na ludziach, którzy nie święcą swoich, nie tworzą sakramentaliów, tak? Dostali skądś różaniec i uznają, że to już jest dobrze. I oczywiście tak, można się modlić na różańcu niepoświęconym, można się modlić na palcach nawet różaniec odmawiać, to nie ma znaczenia. Ale jeżeli mamy już coś takiego, w ogóle chodzi też o samą bliskość tego. Czytałem różne relacje ludzi, którzy mówili, że na przykład ich dzieci mieli koszmary, po poświęceniu tego różańca koszmary się skończyły, to nie było, że tak nagle, tylko to trwało długi czas, czy różne tego typu rzeczy, które po prostu są nieciekawe. Więc jest to taka trochę uwaga dla nas wszystkich. Ja się też dowiedziałem przez przypadek. Może niektórzy z was też trafią na ten film przez przypadek, ale może przypadki nie istnieją.
I chodzi o to, że te różańce trzeba po prostu iść i poświęcić, no a później, jeżeli na przykład nie czujemy się z nimi dobrze, tak czy inaczej, to można je zostawić po prostu w kościele, czy nawet ksiądz może je chyba zabrać, tak mi się wydaje. Nie ma co panikować, ale trzeba wiedzieć, czym się otaczamy. No i tak jeszcze dla ochrony nas wszystkich, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Trzymajcie się z Bogiem, moi kochani.